Cześć! Dzisiejszy odcinek to taki must have, czyli dla tych Państwa, którzy się obrażają, kiedy wrzucam takie słowa zagraniczne. Odcinek, który musiał się pojawić na moim kanale prędzej czy później, więc nastał ten dzień. Stevie Wonder dzisiejszą gwiazdą jest. Jest jedną z ważniejszych postaci światowej muzyki rozrywkowej. Jego płyty rozeszły się w gigantycznym nakładzie. Niektórzy mówią, że ponad 100 milionów, inni, że 150 milionów. Generalnie sporko tych płyt sprzedał. Pierwszą płytę nagrał już jako dwunastolatek i oczywiście wiele osób też zastanawiało się, jak to możliwe, że bardzo wiele utalentowanych osób nie robi wielkiej kariery, a Stevie'emu nie przeszkadzały różne przeciwności losu, które stawały na jego drodze do kariery i szczęścia. Już jako bardzo małe dziecko stracił wzrok. Choć i tutaj pojawia się bardzo dużo teorii spiskowych mówiących o tym, że Stevie być może nie widzi najlepiej, ale na pewno coś tam widzi, a ta jego domniemana ślepota jest tylko zabiegiem marketingowym. Dzisiaj też Wam trochę o tym opowiem. Jak to jest możliwe, że mężczyzna, który ma na koncie liczne nagrody Grammy, Oscara, równie często jak wydawał hity, zakochiwał się, na swoim koncie ma ponoć niezliczone romanse i 9 dzieci. Wygląda to więc na niezłą mieszankę. Ta historia na pewno nie będzie jednowymiarowa, myślę, że będzie bardzo interesująca, więc zapraszam Was, żebyście ze mną pozostali do samego końca. Stevie Wonder, a właściwie Stevland Morris, przyszedł na świat jako Stevland Hardaway Judkins 13 maja 1950 roku, będąc trzecim z kolei z sześciorga dzieci. Niestety był wcześniakiem, urodził się 6 tygodni przed terminem i generalnie nie byłoby mu nic poważnego, gdyby nie to, że trzeba było go umieścić w inkubatorze. Niestety popełniono wtedy poważny błąd medyczny. Stevie cierpiał na retinopatię, która przydarza się od 10 do 15% wcześniaków. Ale właśnie tak jak Wam powiedziałam, przez błąd otrzymał nadmierną ilość tlenu do inkubatora, co wywołało utratę wzroku. Mój doktor nie wiedział o odpowiedniej ilości tlenu i tego, co wiadomo teraz, więc dostałem go za dużo i obszar moich oczu został zniszczony, mówił w 2004 roku u Opry. Jak sam przyznawał, nigdy nie miał jednak pretensji, nie chciał pozwać szpitala ani lekarza, ponieważ przyznawał, że po prostu wynikało to z niewiedzy, lekarz chciał mu pomóc. Jednocześnie cieszył się też, że w jego przypadku była to utrata wzroku, ponieważ jego Koleżanka, można tak powiedzieć, która urodziła się zaledwie minutę po nim i miała podobny problem, niestety nie przeżyła. Kiedyś odwiedziłem szpital, w którym się urodziłem i myślę, że się obawiano, że będę chciał pozwać lekarza, który był za to odpowiedzialny, ale on przecież nie chciał mnie skrzywdzić. Natomiast nie był to koniec problemów Stevie'ego. W jego domu nie panowała sielska atmosfera. Nie był to dom, na który liczyłoby dziecko przychodząc na świat. Niestety jego ojciec był alkoholikiem, który znęcał się nad swoją żoną, a także niestety zmuszał ją do prostytucji. Kobieta tkwiła w tym układzie jakiś czas, ale w końcu zdecydowała się zebrać na odwagę i zabrała dzieci, opuszczając męża. Wychowywała je od tej pory sama, więc zapewne, sami widzicie, nie mogło jej być łatwo. Przeniosła się do Detroit. Tam wyszła za mąż, zmieniając nazwisko na Morris. I nazwisko zmieniły też wszystkie jej dzieci. Przez to, że Stevie nie widział, matka była nieco nadopiekuńcza. Bała się po prostu o niego, bała się, że rówieśnicy będą mu dokuczać, że on sobie nie poradzi, więc zabraniała mu brać udział w zabawach na podwórku. Nie mógł grać w piłkę, jeździć na rowerze i tak dalej, no bo po prostu bała się, że to się źle skończy. Wtedy właśnie Wonder oddawał się światu muzyki. Uwielbiał swoje radio, spędzał z nim długie godziny. Przeważnie leżałem na podłodze przy radiu, zasłuchując się w piosenki. Z tamtych czasów, wyznał w jednym z wywiadów. Wszystko mnie wtedy bardzo ciekawiło. Zastanawiałem się, jak oni to robią. I po czym sięgnął po pierwsze dostępne mu instrumenty. Okazało się, że jest niezwykle utalentowany, a swój talent od zawsze nazywał darem od Boga, bo w rodzinie w sumie nie było muzykalnie uzdolnionych i jego rodzeństwo nawet też nie przejawiało takich zainteresowań. Jedynie matka śpiewała w kościelnym chórze, Stevie nazywał ją prawdziwą głową rodziny i później dołączył do niej. Chciał śpiewać razem z nią. Na co dzień kobieta pracowała w firmie zajmującej się przetwórstwem rybnym. Potem szybko nauczył się grać na pianinie, perkusji, harmonijce. Gra przychodziła mu tak łatwo, że nauczyciele nie wychodzili z podziwu. Stevie więc zaczął muzykować na ulicy, by móc troszeczkę wesprzeć matkę finansowo. Ale generalnie grywał dla przyjaciół i wszystkich, którzy go w ogóle chcieli słuchać. A tych z dnia na dzień przybywało, bo robił to świetnie. I kwestią czasu było tylko to, że ktoś dostrzeże jego talent. Tak się stało, gdy Stevie miał zaledwie 11 lat. Zobaczył go szef wytwórni Motown i zaproponował mu kontrakt płytowy. Jego pierwsza płyta pod pseudonimem Little Stevie ukazała się w 1962 roku. I choć potem przyszła kolejna płyta, nie były to hity. Niektóre piosenki napisała mu zresztą mama, która wspierała go jak umiała, ale no nie była artystką, a Stevie był jeszcze mały, więc faktycznie trzeba było trochę na ten sukces poczekać, ale gdy przyszedł, był naprawdę imponujący.
Utwór I Call It Pretty Music, but the Old People Call It Blues zagościł na playlistach rozgłośni amerykańskich stacji radiowych, stając się pierwszym jego hitem. A od 1966 roku artysta zaczął już występować jako Stevie Wonder. W 1969 roku nagrał jedną z najbardziej hitowych swoich płyt. A w 1972 roku już absolutnie przebojowy album zatytułowany Music of My Mind. W ogóle zresztą lata 70. były dla tego artysty najbardziej płodne, a jeśli chodzi o takie hity właśnie, Michael Jackson czy Prince mówili, że był ich idolem. Ale tutaj należy jeszcze się troszeczkę cofnąć w czasie, bo w 1970 roku Stevie Wonder wziął ślub z kompozytorką i swoją sekretarką. Ich małżeństwo niestety nie było jednak szczęśliwe i ostatecznie wytrzymali ze sobą tylko 2 lata. Nie mieli dzieci, ale na te Stevie zdecydował się z kolejną swoją partnerką, z którą jednak nie wziął ślubu. Jolanda urodziła mu dwójkę dzieci, ale dzięki narodzinom pierwszej jego córki mamy także wspaniałą piosenkę Isn't She Beautiful, w której odzwierciedlił zachwyt nad swoim pierwszym dzieckiem. No jest to bardzo rozczulająca piosenka. Aisha poszła po latach w ślady ojca i sama jest wokalistką. Występowała nawet ze swoim tatą wielokrotnie, mają na koncie także wspólne trasy koncertowe. A w latach 70. Stevie tak naprawdę otarł się o śmierć po raz drugi w swoim życiu. Można powiedzieć, że za tym pierwszym razem, kiedy stracił wzrok, to być może Bóg zadecydował, bo Stevie często podkreśla, że jest bardzo wierzącą osobą, że zabierze mu jeden zmysł po to, żeby mógł skupić się na tej muzyce i na tych dźwiękach aż tak bardzo, by później tworzyć takie hity. Ale w 1973 roku artysta znowu stracił kolejny zmysł, bo kiedy samochód, którym jechał, zderzył się z ciężarówką, poważnie ucierpiał. W wywiadzie dla The Guardian opowiadał: to niezwykła data. 6 sierpnia to dzień, w którym urodził się mój syn. Miałem też wypadek samochodowy, który był dla mnie znakiem. Wyszedłem z tego. Bóg zachował mnie przy życiu, abym robił rzeczy, których inaczej nigdy bym nawet nie zaczął. Ale właśnie wtedy na zawsze stracił powonienie. Tak jakby to był kolejny znak, że to właśnie te dźwięki są czymś, na czym ma się skupić. Już wtedy był jednak popularnym artystą. Zaczął koncertować z największymi, chociażby z Rolling Stonesami. Jeśli ktoś nie posiada zdolności widzenia, nie oznacza to wcale, że nie posiada wizji, mówił. I sam też przyznawał, że nie ogranicza się i podąża za tymi właśnie wizjami. Nigdy nie twierdziłem, że jestem muzykiem soulowym czy grającym R&B. To są tylko etykietki. Ludzie myślą stereotypowo. Czarni śpiewają soul, biali śpiewają pop. To bzdura. Jeśli muzyka jest dobra, to jest dobra i tyle. I faktycznie sam za tymi wizjami podążał tak, że niejednokrotnie był bardzo innowacyjny, ale nie zawsze wychodziło mu to na dobre.
Kocham muzykę i jestem ciągle ciekawy dźwięków, które słyszę, mówił. Zawsze myślę o tym, jak przenieść swoją muzykę na wyższy poziom. Jednak chociażby album z przyrodniczego dokumentu Secret Life of Plants przyniósł komercyjną i artystyczną porażkę. W Polsce artysta gościł co prawda tylko raz, ale był to raz, który utkwił wielu osobom w pamięci, bo miało to miejsce w 1989 roku, który był ważny dla Polski nie tylko dlatego, że ja się urodziłam, ale głównie dlatego, że po prostu walczyliśmy wtedy z komuną. No i udawało nam się coraz lepiej, a Stevie Wonder oficjalnie wsparł Solidarność, a było to przed wyborami do Sejmu. Koncert odbył się na Stadionie Dziesięciolecia. W sławnej kawiarni Niespodzianka wykonał I Just Called to Say I Love You, czyli oczywiście jeden z jego największych hitów. I towarzyszył mu wtedy udający, że śpiewa Jacek Kuroń. Ale był też ktoś, kto udawać nie mógł, a śpiewać nie chciał. Mam tu na myśli Wojciecha Manna, który na koncercie był konferencjerem. To był pierwszy i ostatni przypadek, że ktoś mnie po prostu zmusił do publicznego wokalu, wspominał po latach w Vogue'u słynny dziennikarz. W latach 90. artysta wydał kolejne 3 świetne albumy, ale na kolejną płytę trzeba było czekać aż do 2005 roku i od tamtej pory artysta płytowo milczy. Niestety. Współpracował ze Stingiem, Andreą Bocellim, Busta Rhymesem, B.B. Kingiem czy Paulem McCartneyem. Był drugim afroamerykańskim wokalistą, który zdobył Oscara za swoją piosenkę. Wiedziałem, że to będzie hit, po prostu to wiedziałem, mówił w rozmowie z CNN. Chciał przebojów, chciał dziewcząt, chciał świata, powiedział kiedyś podobno Mickey Stevenson. I faktycznie to wszystko miał. Żył jak prawdziwa gwiazda rock'n'rolla, chociaż no rock'n'rolla akurat może nie robił, ale tak żył. Mówię tu w czasie przeszłym z tego powodu, że dzisiaj jest bardziej ustatkowanym mężczyzną. Natomiast mówiono, że miał więcej kochanek niż przebojów, więc jak wiecie, dużo. Podobno mówiono nawet, że uwielbiał haremy kobiet mieć wokół siebie i że nieraz doświadczał seksu grupowego, który wyjątkowo go kręcił. I chyba się nawet z tym za bardzo nie krył, bo w sumie usprawiedliwiał się, że to jest afrykańska tradycja poligamii po prostu. Natomiast w 2001 roku stanął ponownie na ślubnym kobiercu z projektantką mody. Para rozstała się w 2009 roku, ale rozwiedli się 3 lata później. Owocem tego małżeństwa są dwaj synowie. Trzecią żoną artysty jest od 2017 roku blogerka. Artysta ma łącznie 9 dzieci z 5 kobietami. Ma na swoim koncie zawrotną liczbę statuetek. Ja się doliczyłam 25, chociaż niektóre media podają trochę mniej, 22, ale może nie liczą chociażby tej wręczonej za całokształt twórczości. Na koncie ma też ponad 20 albumów studyjnych. I jego fanem jest także Barack Obama. Jego piosenki wykorzystywał także w kampanii. 2006 rok natomiast dla Stevie'ego Wondera był trudny, bo odeszła jego matka, która, jak już słyszeliście, była dla niego bardzo ważną kobietą w życiu z tego powodu, że No, nie miała łatwego życia, umiała się przełamać, a później bardzo troszczyła się o syna, a kiedy zaczął robić karierę, również reprezentowała go, bo to początkowo ona podpisywała wszystkie jego kontrakty. Stevie się wtedy załamał, odwołał na jakiś czas wszelkie swoje koncerty. Kiedy po kilku miesiącach wrócił do grania, przyznał, że zrobił to tylko dlatego, że matka przyśniła mu się i powiedziała, że powinien wrócić na scenę. Zresztą artysta sam chciał jej udowodnić, że to nieprawda, co uważa, a uważała, że to, że Stevie nie widzi, jest karą za błędy jej młodości. Artysta podobno tak pocieszał mamę. Mówiłem jej, że mnie wcale nie jest smutno i że wierzę, iż Bóg ma dla mnie jakąś robotę do wykonania. No i faktycznie, jak widzicie, ma, bo jest to jeden z najbardziej utytułowanych artystów. Został wpisany do Rock and Roll Hall of Fame, ma swoją gwiazdę w Hollywood Walk of Fame, a pytany przez dziennikarza The Guardian, czy uważa się za geniusza, odpowiadał, że nie, po prostu miałem dobre pomysły. Geniusz to Bóg działający we mnie. I chociaż sam, jak widzicie, nie miał do końca łatwo w życiu, przynajmniej do momentu zrobienia tej zawrotnej kariery, to jednak jego piosenki często są optymistyczne, właśnie takie podnoszące na duchu. I często podkreśla się, że swojej niepełnosprawności nie wykorzystywał w jakiś tam sposób, by zwracać na siebie uwagę, a jest to po prostu jakiś taki dodatek do tego wszystkiego. Ponoć też gwiazdor jednak nie przestał wierzyć, że kiedyś uda mu się zobaczyć świat. Co prawda sam przyznał, że odnosi wrażenie, że jego kalectwo jest błogosławieństwem, ponieważ widząc pewne rzeczy prawdopodobnie nie przeżyłby nawet minuty, to jednak z drugiej strony świat go trochę kusi, że chciałby zobaczyć to wszystko. Myślę, że najpiękniejszym dla niego widokiem byłoby jednak to, gdyby wrócił do koncertowania i zobaczył taką pełną salę, po prostu te tłumy ludzi, bo wiem, że on ich słyszy, czuje tę energię na pewno, ale ten widok i tam jeszcze, wiecie, kiedyś zapalniczki, dzisiaj telefony, no to jest widok, który na pewno zapiera dech w piersi. Tego zazdroszczę każdemu artyście. I nawet kiedyś próbował zobaczyć, bo wziął udział w pionierskiej operacji przywrócenia wzroku, ale niestety testy nie wypadły pomyślnie i porzucono ten pomysł, choć Stevie mówił, że nie jest nieszczęśliwy. Ale niektórzy od tamtej pory myślą, że jednak ta operacja się udała i Stevie widzi. Nie wiadomo na ile, ale jest naprawdę duża część jego fanów, która jest przekonana, że tak jest. Bo pojawiają się w internecie filmiki, w których na przykład Stevie łapie mikrofon, który upada, potrącony przez Paula McCartneya. Również widziano go, jak kupował w sklepie telewizor, oglądał mecze koszykówki czy robił zdjęcie Michaelowi Jacksonowi. A Lionel Richie nawet przekonywał, że on jest pewien, że Stevie Wonder widzi. Całe życie spędziłem z nim myśląc, że on nie widzi. Wiem, że to nieprawda. Raz poszedłem do jego domu. Powiedział, chcesz usłyszeć nową piosenkę? Mam ją w samochodzie. Poprosił mnie, abym usiadł na miejscu pasażera. On sam siadł przy kierownicy. Włożył taśmę, a potem odwrócił się i zaczął zjeżdżać z podjazdu. Krzyknąłem, Steve, co robisz? A on powiedział, ach, mam cię.
Sam Wonder chyba podchodzi do tych wszystkich doniesień z humorem, chociaż zdradzał, że nadejdzie taki czas, że coś powie. To było kilka lat temu i nie powiedział nic. Może zrobi to na zakończenie kariery? Nie wiem. W 2019 roku powiedział natomiast, że przejdzie operację przeszczepu nerki. W związku z tym zamierza sobie zrobić przerwę w karierze. Tak więc to się wydarzy. Będę miał operację. We wrześniu będę miał przeszczep nerki. Mam się dobrze, naprawdę dobrze. Jest dawca. Chcę, żebyście wiedzieli, że przyjechałem tu, aby dać wam moją miłość i podziękować za waszą. Nie musicie słuchać żadnych plotek. Powiedziałem, co się dzieje. Czuję się dobrze, w porządku? Kocham was i niech Bóg was błogosławi, powiedział wtedy ze sceny. A w wydanej jakiś czas temu biografii autor Mark Gribowski stwierdza, że Wonder ciągle jest chłopcem, który ukrywa się we własnej krainie Oz. Żyje otoczony setką bliskich współpracowników, głównie krewnych, których, jak to ujął, każe zakneblować, gdy kiedyś niestety umrze. Czy więc faktycznie to jest prawda, że Stevie Wonder jednak widzi? Czemu nie gra? Być może brakuje mu motywacji do wydania nowych płyt, no bo w sumie na scenie zrobił już tyle, że jeden czy dwa hity może nie zmieniłyby zbyt wiele, a może jednak zmieniłyby bardzo dużo, no nie wiem, w każdym razie być może po tych wszystkich latach no chce odpocząć. Ja mu się w sumie nie dziwię, aczkolwiek szkoda trochę. W każdym razie wydaje mi się, że swoje marzenia Stevie Wonder spełnił już dawno i myślę, że widzący czy niewidzący jest szczęśliwym człowiekiem. To bije z jego muzyki. Widać też, że żyje tak jak chce, niczym się nie przejmuje, choć może się to komuś nie podobać, może to stawać w takiej opozycji do jego życie prywatne z tą głęboką wiarą, ale jednak Stevie niczego nie ukrywa, nie jest hipokrytą, mówi jak jest i ja to szanuję. Każdy od tego ma swoje życie, by nim podążał w taki sposób, jak mu wygodnie. No i z tym Was zostawiam. Stevie'ego Wondera serdecznie pozdrawiam, chociaż no nie wiem, czy będzie oglądał, czy coś by zrozumiał. No dzisiaj YouTube oferuje tłumaczenia, napisy, więc jest dużo, naprawdę dużo możliwości. Na wszelki wypadek pozdrawiam serdecznie, Was też do tego zachęcam, komentarze są dla Was. Pamiętajcie, że pojawiam się tutaj 3 razy w tygodniu. Możecie sobie wpisywać Paula Rodak i mnie wyszukiwać, bo nie zawsze Wam podpowiadam. Tak tylko ja podpowiadam. Ale możecie też zasubskrybować i wcisnąć dzwoneczek, wtedy będzie troszkę łatwiej. Tymczasem ja już Was nie agituję. Bardzo Wam dziękuję. No i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!